Hejo, z tej strony i witam was w kolejnym odcinku ze serii Sonic Forces. Lecimy dalej, lec bez muły. Lecimy dalej. E, mam ogólnie przy tej serii róż Ten, różne problemy techniczne. Nie będę przy właśnie specjalnie od odcinka Zajrzyjcie w opisie. Tam mam wszystko opis jakie, jakie musiałem problemy przy tej serii mieć. A my teraz lecimy dalej, bo czeka nas kolejna.

Team up. It doesn't matter what obstacles they put in our way. We'll blow past everything they throw at us. The up until the yeah, that's how it's done. No We've got unstoppable up. speed and timing. Each we each just have run to run keep up. this up. Bingo! Uh, found a way in. You should be able to get into the factory through there. Stay alert. <laughs> this should be fun. Weapons here, huh? Making everyone work like robots. It'll be Eggman's turn to get pushed around when I get a hold of him. Nie wiem, dlaczego nawet się o to martwiłam. Jednak ten grom nie był nam potrzebny. Pomyliłem błąd. Bywa.

Nagrywałem to o 23.00, muszę jeszcze zmontować to Ale tak jak mówiłem na początku pe Pewne przeszkody będą, które muszę ob przejść I dopiero będzie odcinek Ale wszystko w opisie Tak samo jak e, linki do scenek, cutscenek z tych tak, źródeł Ź Źródłowe cutscenki To nie są moje już mówiłem, PS5 nie chcę jakoś nagrywać tego. A byłoby mi łatwiej w montażu. Więc bez przedłużania lecimy dalej. weren't in vain. Unidentified life form on the radar. Something from the jungle? Green. I guess all the explosions riled it up. So it looks like we'll get past without a fight. You're still so gonna regret that. Hedgehogs don't make good snacks. Okrot to było łatwe. Wcale nie powtarzałem tego etapu du dwa razy. Ale jakoś poszło. I lecimy z infinitem. Let's go. This wasn't part of my agenda, but I'm always happy to crush a hero. It keeps the rabble in mind, shows them that there is no one. Does anyone but you believe your lies? Huh. <laughs> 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 Silver, I got it from here. Well, look who's back from the dead. The little blue savior. But what's that I smell? You reek of fear. Glad to see I left an impression. That's not fear. I ran all the way over here. And you haven't left an impression. I don't know anything about you, not even your name. You may call me infinite yeah. in the brief moments that remain to you. Oh, great! See? Infinite? Now we're getting to know each other. So, what's your favorite color? Do you like long, romantic walks on the beach? What's the source of your power? You can skip the first two questions if you like. The source of my power is none of your concern. Sorry, but you've just got to share the secret of your power with me. I insist. You're insisting. Whoa. Whoa, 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 whoa. around i see, You'll be able to see all right. haven't you seen a hedgehog before come on i'll show you my spines Exceed your previous data. Unlike mechs, I can grow. I get more powerful every second. I will teach you to hold that tongue next time. You can count on it. Okej. Okay. Boss był zajebisty. To jeden z moich ulubionych akurat y, bossów. Z nim się jeszcze zmierzymy na pewno. Ale to już ko Koniec etapów w tym odcinku i po prostu na tradycyjnie zmienimy sobie yy, zmienimy sobie awatara a przynajmniej sobie zrobimy jakąś fajną stylowę w blaczkach mogę Tak wygląda fajny kolejny styl No i sobie zapiszę. No Sprawdźmy sobie jeszcze misję Etap 8 w określonym czasie No trochę będzie z tym męczarnie 3 szósty bo nawet jest tutaj ekstra. No, będzie co robić po serii. Więc no, to było już na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek. Do zobaczenia. Cześć.